Cześć! W ostatnim odcinku utworzyliśmy Twoją pierwszą maszynę wirtualną w E C dwa. Jeżeli nie oglądałeś tego filmu, zachęcam Cię do kliknięcia na link, e, który znajdziesz w opisie do tego filmu. Instancję utworzyliśmy w ramach tak zwanego free tier, czyli darmowej oferty, którą Amazon daje Ci co miesiąc. Jest to siedemset pięćdziesiąt godzin na instancję typu T dwa Micro. Jeżeli natomiast chcesz takich maszyn utworzyć więcej, bądź też chcesz użyć większego typu instancji, warto zawczasu policzyć, ile to konkretnie będzie Cię kosztować. W tym odcinku opowiem Ci, w jaki sposób to policzyć i wykorzystamy do tego narzędzie kalkulatora, e, kosztów A W S-a. Nie przeciągając, przejdźmy do kalkulatora. Narzędzie kalkulatora A W S jest dostępne na stronie calculator kropka A W S. Gdy przejdziemy na tą stronę, mo-, wystarczy, że klikniemy na przycisk Create Estimate, aby przejść do kreatora estymacji, e, dla naszych usług A W S-owych. E, na pierwszym ekranie mamy możliwość wyboru usług, które nas interesują. W moim przypadku, ponieważ chcę oszacować koszty instancji E C dwa, to po prostu w polu wyszukiwania wpisuję tutaj E C dwa, no i na liście rzeczy, które zostały znalezione, wybieram Amazon E C dwa i klikam na przycisk Configure. W pierwszym polu mam możliwość opisania, co właściwie estymuję. W moim przypadku załóżmy, że będzie to środowisko devowe. Poniżej mam możliwość wyboru regionu, dla którego chcę dokonać estymaty. Poszczególne ceny instancji E C dwa różnią się między regionami, więc ważne jest, aby wybrać region, w którym docelowo planujemy wdrożyć naszą infrastrukturę. Po skonfigurowaniu regionu musimy wybrać, czy chcemy wy-, wykonać szybką estymatę, czy też estymatę zaawansowaną. W przypadku estymaty zaawansowanej mamy możliwość określenia większej ilości parametrów, jak również wybrać bardziej niestandardowe patterny użycia w A W S-ie, na przykład te związane z grupami autoscalingowymi, e, oraz, e, z patternami, w których na przykład raz na miesiąc albo raz na dzień, e, obciążenie na naszej aplikacji zwiększa się. Ja na potrzeby tego tutoriala na początek pokażę Wam, w jaki sposób używać szybkiej estymaty, a za chwilę wrócimy do kwestii zaawansowanej. Pierwsza sekcja dotyczy E C dwa Instance Specification. Musimy wyspecyfikować parametry naszej instancji. Przede wszystkim musimy określić system operacyjny, gdyż ma to wpływ na koszty. W przypadku systemu Linux zazwyczaj mamy do czynienia z dystrybucjami, które są darmowe, jednakże są od tego pewne wyjątki, na przykład Red Hat bądź SUSE Linux. E, Również wyjątkiem w po-, pod kątem licencjonowania jest Windows Server, za którego musimy zapłacić dodatkową opłatę, a także S Q L Server. Jeżeli używamy na przykład S Q L Server Standard z Windows Serverem, to zostaniemy obciążeni kosztami licencyjnymi zarówno Windows Servera, jak i S Q L Servera. Ja w moim przykładzie użyję systemu Linux. Jeśli chodzi o określenie typu instancji, to mamy dwie możliwości. Możemy albo wpisać parametry, których nasza aplikacja wymaga, takie jak wirtualna li-, liczba wirtualnych C P U, e, bądź też wymagana pamięć i pozwolić A W S-owi na znalezienie odpowiedniej instancji, która spełnia nasze kryteria. Na przykład jeżeli ja bym tutaj wpisał sobie dwa wirtualne C P U i cztery giga ramu, no to A W S automatycznie sugeruje mi, że dobrą instancją, która pasuje do tych wymagań, jest instancja T cztery G kropka medium. E, natomiast trzeba oczywiście wiedzieć, z czym wiąże się poszczególna rodzina instancji oraz co na przykład oznacza literka G. W tym wypadku G oznacza, że jest to instancja oparta o procesory Graviton, a więc mamy do czynienia z procesorem w architekturze ARM. Jeżeli oczywiście nie pasuje nam ta architektura ARM, no to musimy wyszukać sobie inną instancję, która będzie odpowiednia do naszych wymagań. Jeżeli natomiast wiemy dokładnie, dla której instancji chcemy oszacować nasze koszty, możemy zaznaczyć opcję Search Instances by Name i wpisać tutaj instancję, której poszukujemy, na przykład M pięć Large. Po wpisaniu i wyborze z listy nasza specyfikacja tutaj zostanie zaktualizowana, jak również podstawowy cennik zostanie zastosowany do tej wybranej instancji. Możemy określić, ile takich instancji chcemy stworzyć. Ja na przykład na moim środowisku devowym chcę utworzyć dwie takie instancje i, i oszacować, ile te dwie instancje będą kosztować. Druga sekcja dotyczy strategii pricingu. Otóż możemy wybrać tutaj między innymi model rozliczeń, jaki chcemy zastosować do naszych instancji. Standardowy model na żądanie jest dostępny jako ostatnia opcja, czyli On Demand Instances. Jeżeli nasza instancja będzie działać przez długi czas, bądź też chcemy płacić część z góry, a później mieć niższe ceny, możemy zainteresować się czy to instancjami zarezerwowanymi, czy też savings planami. W zależności od tego, jaką opcję wybierzemy tutaj w zakresie modelu pricingu, jak również na ile lat deklarujemy się, że dana instancja będzie chodzić oraz na ile chcemy zapłacić z góry, a na ile chcemy płacić co miesiąc, no to te ceny są odpowiednio dostosowywane. Jeżeli rozwiniemy sobie tutaj sekcję Show Calculations, to możemy podejrzeć, w jaki sposób wyliczana jest finalna cena i finalny koszt instancji. Jeżeli, zobaczcie, ja zmienię na przykład na trzy lata, no to ten koszt się tutaj również zmienia z dziewięćdziesięciu siedmiu dolarów na przykład na sześćdziesiąt siedem dolarów. Ja na potrzeby mojej estymaty założę model na żądanie, czyli ostatnią opcję. I jak widzisz, w tym momencie dwie instancje będą mnie kosztować dokładnie sto pięćdziesiąt sześć dolarów dwadzieścia dwa centy. Kolejna sekcja dotyczy storage'u. Mamy tutaj możliwość wyboru dysku, który chcemy zastosować dla naszej instancji, określenia podstawowych parametrów dla tego dysku, od których zależy pricing, jak również parametru takiego jak rozmiar tego dysku. Na przykład jeżeli wpiszę sobie pięćdziesiąt gigabajtów, to taka dokładnie wartość zostanie oszacowana. Podobnie jak w sekcji powyżej mamy możliwość obejrzenia sobie kalkulacji, na bazie których jest wyliczany finalny koszt oraz podglądu finalnego kosztu, ile nas będzie ta, ten konkretny dysk E B S-owy kosztować. Na samym dole strony mamy natomiast podsumowanie wszystkich kosztów w poszczególnych sekcjach. Koszty te rozbite są między innymi na instancje rezerwowane, instancje na żądanie, a także instancje związane z planami oszczędnościowymi. Mamy także tutaj wyszczególnioną opcję E B S-a, czyli nasz storage dyskowy.
Ponieważ podane wartości odpowiadają temu, co chcę oszacować, mogę kliknąć sobie na przycisk Add to Estimate. W tym momencie jestem przenoszony do panelu, w którym jest podsumowanie moich estymat. Po pierwsze widzimy, ile będzie mnie kosztować ta konkretna usługa E C dwa w ciągu pierwszych dwunastu miesięcy. Dowiaduję się także, ile muszę zapłacić z góry. Gdybym wybrał jakiś savings plan, to tutaj wartość byłaby niezerowa. A także ile będę płacił miesięcznie za podane poniżej usługi. Jeżeli chodzi o same usługi, to w tym momencie mam jedną usługę, e, Amazon E C dwa. E, oczywiście ten kalkulator obsługuje wiel-, więcej usług i mamy możliwość dodania takowych usług. Na przykład dodajmy sobie bucket S trzy na backupy. Wpisuję tutaj S trzy, klikam na Configure i mam możliwość opisania sobie tutaj tej usługi. Niech będzie to backup. I poniżej wybieramy region, podobnie jak miało to miejsce w E C dwa. I mam możliwość wyboru rzeczy, które chcę oszacować w ramach mojej estymaty. Ja chciałbym oszacować, em, S trzy Standard, jak również na przykład S trzy Glacier. A ponieważ mój bucket będzie głównie używany przez instancje, które są w A W S-ie, e, to nie będę musiał płacić za, za żadne dodatkowe transfery z zewnątrz i na zewnątrz, e, więc mogę tą opcję odznaczyć. Przechodząc niżej do sekcji S trzy Standard, mam możliwość określić, ile gigabajtów będę przechowywał w storage'u typu standard. Załóżmy, że będzie to pięćdziesiąt gigabajtów miesięcznie. Poniżej mogę przewinąć sobie do sekcji z Glacierem. Załóżmy, że w Glacierze będę trzymał pięćset gigabajtów miesięcznie. Jak pewnie zauważyłeś, w każdej z tych sekcji mogę sobie podejrzeć, ile będzie mnie kosztować ta konkretna sekcja. A na samym dole ponownie mamy podsumowanie wszystkich estymat ze wszystkich sekcji na danej stronie dotyczącej w tym wypadku usługi S trzy. Klikam na Add to my Estimate i w tym momencie moje estymaty zarówno roczne, jak i miesięczne zostały zaktualizowane o usługę S trzy. Na koniec pokażę Ci jeszcze, jak wygląda kwestia zaawansowanej estymaty dla usługi E C dwa. Wyszukujemy ponownie usługę E C dwa, klikamy Configure, w description wpiszę na przykład prod i wybiorę tutaj opcję Advanced Estimate. To, co się różni pomiędzy modelem Quick Estimate a Advanced Estimate, e, to między innymi ekran specyfikacji instancji. Jest on przeniesiony nieco niżej. E, tutaj w tym kroku wybieramy jedynie system operacyjny. Poniżej pojawia się nowa sekcja o nazwie Workload, gdzie możemy wybrać, jak właściwie nasza aplikacja się zachowuje w kontekście czy to dziennym, czy też miesięcznym, czy też tygodniowym. Jeżeli na przykład mamy program, który, e, oferuje jakieś usługi księgowe dla pracowników, to prawdopodobnie nasza aplikacja najbardziej jest użyta w godzinach pracy, a poza godzinami pracy i w nocy pewnie niewiele osób jej używa. Wybiorę więc opcję Daily Spike Traffic, gdyż, e, właśnie ten pattern najbardziej odpowiada, e, specyfice mojej aplikacji. Poniżej mam możliwość wyboru, w które dni właściwie następuje taki spike, e, naszego ruchu, a następnie mogę określić, ile instancji chciałbym mieć bazowo, załóżmy, że będą to dwie dla wysokiej dostępności, e, oraz ile instancji ma być dostępnych w ramach godzin piku.
W moim przypadku podam, że jest to pięć instancji. Następnie mam możliwość określić, ile domyślnie trwa ten pik. W moim przypadku zostawię wartość, która jest tutaj wpisana, czyli osiem godzin trzydzieści minut. Przewijam niżej do kolejnej sekcji, gdzie mamy bardziej zaawansowane okienko wyboru typu instancji. Mamy tutaj podsumowanie poszczególnych parametrów dla poszczególnych instancji i oczywiście możemy sobie tutaj też zawęzić nasze wy-, nasz wybór, nasze filtrowanie na przykład do e, czterech, e, czterech wirtualnych C P U i ośmiu gigabajtów RAMu. No i mogę sobie w ramach s-, tych poszczególnych instancji wybrać jakąś konkretną, na przykład C pięć X Large. Po wyborze instancji przechodzimy do sekcji związanej z Pricing Strategy. E, tutaj mamy dokładnie te same opcje, które wcześniej, natomiast wyglądają one nieco inaczej. E, mamy tutaj też tabelkę, która od razu podsumowuje nam, ile będzie nas kosztowała konkretna opcja, a więc nie musimy się, krótko mówiąc, przeklikiwać przez wiele opcji i podglądać to wszystko w Show Calculations. Wystarczy, że po prostu odczytamy daną wartość z tabelki i zobaczymy, jak ona wygląda. Ja dla porównania wybiorę model na żądanie, aby nie komplikować, e, tego przykładu. Przewijając niżej, widzimy podsumowanie, ile moje instancje będą mnie kosztowały. E, tutaj oczywiście jest to uwzględniony mój workload, czyli, e, pięć instancji w godzinach piku oraz dwie instancje poza godzinami piku. W sekcji dotyczącej Elastic Block Storage'u, e, mamy podobne ma-, parametry jak wcześniej, czyli możemy określić typ dysku, który chcemy wyestymować, jego pojemność, załóżmy, że niech to będzie też pięćdziesiąt gigabajtów. E, natomiast pojawiają się tutaj dwie nowe opcje, mianowicie możemy określić, jak często chcemy wykonywać snapshota dla naszych instancji. W moim przypadku będzie to dzien-, jeden snapshot dziennie. E, no i możemy tutaj, e, określić, ile nasz snapshot prawdopodobnie będzie przyrastał o dane. W moim przypadku będą to załóżmy dwa gigabajty dziennie. Show Calculations pokaże nam, e, szczegóły dotyczące tej konkretnej sekcji. Natomiast jeżeli przejedziemy jeszcze niżej, to mamy dodatkową opcję, która się pojawia w przypadku zaawansowanego szacowania, e, naszej, naszych kosztów, mianowicie możliwość oszacowania kosztów transferów. Transfer do A W S-a jest darmowy, zarówno jeżeli chodzi o transfer z internetu, jak i z innych regionów. Natomiast transfer pomiędzy poszczególnymi, e, availability zonami oraz transfer wychodzący, e, już są transferami płatnymi. Jeżeli więc na przykład nasza instancja głównie wysyła ruch do internetu, e, no to możemy tutaj sobie oszacować, ile to nas mniej więcej będzie kosztować. W moim przypadku oszacujmy, że będzie to pięćdziesiąt gigabajtów miesięcznie ruchu wychodzącego ze wszystkich moich instancji do klientów. Show Calculations pokaże nam częściową sumę i jak widzimy, będzie to cztery dolary miesięcznie za transfer wychodzący. Na samej dole strony mamy analogiczne jak w poprzednich przykładach podsumowanie, e, gdzie widzimy rozbicie na poszczególne typy usług, e, jak również, e, sumaryczny koszt za wszystkie te usługi.
Gdy klikniemy na Add to Estimate, na kolejny element zostanie dodany do mojej estymaty i w tym momencie mamy już oszacowane trzy usługi. No i widzimy też, ile one będą kosztować nas w ciągu pierwszego roku, jak również miesięcznie. Gdy nasza estymata jest gotowa, możemy ją zapisać oraz udostępnić innym użytkownikom. Jeżeli kliknę na przycisk Save and Share, to w tym momencie zostanie wygenerowany link, który mogę wysłać na przykład przełożonemu bądź też klientowi. No i klient bądź przełożony mogą sobie zobaczyć, co w mojej estymacie konkretnie się znalazło, ile to będzie kosztować. Ten link wygląda w ten sposób i jak widzisz w przeglądarce w trybie incognito mam dostęp do tej konkretnej estymaty ze wszystkimi wartościami, które wcześniej wprowadziłem. Tak udostępnioną estymatę oczywiście, czy to klient, czy też na przykład przełożony bądź inny współpracownik ma możliwość edytowania. Może on sobie tutaj wprowadzić zmiany, a następnie po wprowadzeniu zmian może sobie wygenerować własnego linka, no i podzielić się wersją zmienioną tej estymaty. Teraz już wiesz, w jaki sposób policzyć koszty czy to E C dwa, czy też analogicznie dowolnej innej usługi bądź zestawu usług, które możesz utworzyć w A W S-ie. Jeżeli chcesz nauczyć się więcej na tematy związane z A W S-em, z chmurą, z E C dwa, z usługami compute, koniecznie kliknij na przycisk subskrybuj poniżej tego filmu, aby nie przegapić kolejnych filmów. Tymczasem do zobaczenia.